No jak wrażenia po tym dzisiejszym meczu i niespodziewanym chyba wskoczeniu do składu, tak?
No to znaczy wczoraj się dowiedziałem, że jest taka możliwość, że będę jeździć, bo ten deszcz, który padał, no nie robił dobrze dla tego toru. No i dzisiaj właśnie godzinę przed meczem doszła do mnie taka informacja, że jednak pojadę. No cieszyłem się z tego, bo pojechać w takim meczu, no to na pewno jest dla mnie dobrze, bo no i objeżdżałem się, także te dwa biegi na pewno wyjdą na dobre.
Tak. Te dwa biegi to dwie zeróweczki, przyznajmy uczciwie. Jak się generalnie jechało i czemu te zeróweczki akurat?
No nie ukrywałem, że stawka zawodników dzisiaj była no, na pewno lepsi i bardziej doświadczeni ode mnie, bo jechałem jako senior dzisiaj. No ale ja się cieszę, bo na pewno wyciągnę wnioski z tych dwóch biegów. Wydaje się, że to jest mało, ale jednak dużo nauki nawet z takich dwóch biegów Idzie, płynie, także ja się cieszę, że pojechałem i szkoda, że 2-0, że nie udało się no, jakichś punktów zrobić, ale cieszę się, że jechałem.
Jak się jechało?
Ciężki tor w sumie dzisiaj był tak naprawdę, bo był troszeczkę przyczepniejszy niż ostatnio. W tym roku w sumie pierwszy raz w Zielonej Górze jeździłem na takim torze, więc no, sprawiał mi problemy. Potem się troszeczkę przełożyłem inaczej i było lepiej. No ale
No, sprawiał problemy, to znaczy, że miałeś po prostu dojechać na trzecim miejscu, krótko mówiąc?
<laughs> no tak, taki był mój plan. <laughs> No po prostu starałem się jechać w miarę tak po torze, a nie gdzieś tam po bandach, także mam delikatne braki.
Mhm. A cały mecz, jak to ocenić, liderzy nam chyba wygrali ten mecz, trzeba podsumować spotkanie chyba.
No tak, no tak naprawdę mecz wygrany, jechali ci, którzy mieli jechać i nie zawiedli, także jest okej.
To był pierwszy mecz dzisiaj już bez możliwości korzystania z ZZ-ki. Jakie są te wnioski, jeśli chodzi o siłę Falubazu w kontekście następnych meczów?
Siła piekielna. No wiadomo jest, że trudniej nam będzie, bo tak jak dzisiaj używaliśmy Kaspera Rogowskiego, wiadomo, że w takich warunkach ciężko mu było nawiązać walkę. Przypuszczam, że na lepszym torze mocna drużyna to też nie ma dziur w składzie, ale my mamy naprawdę bardzo dobrych liderów. Dzisiaj ten tor też sprawiał również trudność Patrykowi. Ja liczę, że on może zdobywać więcej punktów. Jonas też się pokazał z dobrej strony. No i liczę, że Grzegorz parę punktów nam będzie dorzucał. No, ja myślę, że dalej stoimy, mimo że wielu nas wskazuje, że my już nie gramy jakiejś roli w tych playoffach, ale myślę, że się wszyscy mylą.